Cześć, witajcie na kanale Erina się bawi. Właśnie dzisiaj będziemy grać patyczki, tylko że zimowe.
Zimowe kijaszki.
Zimowe kijaszki.
Czekaj, tego trzeba połamać. Połóż go, tak? Ja go złamię. O rany. Czekaj, daj. O.
O.
No i dobra, ty masz taki, ja mam taki. Dobra, jedziemy z tym śledziem. Chodź, takiego dużego robaczku.
A czemu?
No bo tu mam jeszcze kijki. Na trzy, chodź.
3, 2, 3.
Raz, dwa, trzy.
Ja połowiłam sobie.
Poszły.
Ja połowiłam.
Tak? O jest, mój płynie!
3. Kurde!
<laughs>
Tata, ja gram. Ja gram.
A twojego nie ma w ogóle. Nie wypłynął.
O.
Mój płynie, zaraz będzie przy drzewie, które jest metą, finiszem i będzie tata's winner.
Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Musi do...
Jeszcze kawałek.
Jeszcze kawałek.
Płyń, płyń, kijaszku. I wygrałem!
Nie, jeszcze nie.
Rara.
Muszę powiedzieć. 3, 2, 1. Wygrałeś!
Uhu!
Dobra, myszka i piłka, a ja już mam.
Dobra, tam ile jak siwo, biało. Biało, siwo, siwo, biało.
Kurde, znowu swędzi.
Co cię swędzi? Plecy znowu?
Tak, już piąty raz. I tu. Ja nie.
Ja cię.
A ty tam rób co ja się podrapię.
<laughs> Ty rób swoje.
Nagrywaj.
Dobra, bierzemy następnego kijaszka i lecimy z tym.
<laughs>
<laughs> Uważaj, bo wypadniesz, Ercia, no oszalałaś.
Ale muzyka gra.
Żebyś mi tu wpadła. Dobra, po kijaszku.
A ja mam. Ja mam.
Masz?
Mam.
Dobra.
3, 2, 1.
Ty, oszuście.
Ja chyba wygrał pierwszą.
I znowu mój leci pierwszy. <laughs> Tak. Twojego nie ma, ty. Za blisko gdzieś rzucasz, on musi haczyć o coś, wiesz? Tam pod spodem coś jest, to haczy na pewno.
Ale co?
No nie wiem. Tu wpada, pod spodem jest pewnie jakiś kamień duży, albo krzak, o który haczy swój.
A to ty już wygrałeś.
Oczywista sprawa, taka to zabawa. Teraz tu przesuń się bardziej.
Masz.
No daj mi. I tutaj bardziej.
3, 2, 1, start.
O, teraz twój leci pierwszy.
Yeah!
A mojego nie ma teraz.
Wygrał.
O, mój tu jest, się schował. Wypływa dopiero, a twój już tam jest.
Mogę chwilę ponagrywać?
Nie, bo już kończymy. Bo wpadnie ci jeszcze do wody i będą jaja. Trzeba będzie go wyławiać. I wygrała Irina prawie.
To nie. Czekaj, jeszcze ostatni raz.
To dawaj.
Ja taki malutki. Albo nie, ja duży.
<coughs> Masz ten duży, to ja mały. Raz, dwa, trzy.
Nie, czekaj. Raz, dwa, trzy.
No.
Chodź tam.
I jest duży, płynie pierwszy.
Mój!
No, a gdzie mój jest ten kurdupel?
<laughs> Kurdupel. Tupa.
Ale ja nie. O, tu jest.
No, gdzie?
Tu płynie dopiero.
Ja chyba wygram.
No, też tak myślę. Dobra, wygrywasz.
Czekaj, a mogę ponagrywać, jak to płynie?
Masz, tylko żeby ci nie wypadło. Nie stawaj nad wodą.
Gdzie ten jest mój?
To już daleko, do drzewa dopływasz, no.
Mój ten. I prawie wygrałam. Wygrałam!
Brawo! Brawo, brawo, bravissimo.
Brawo! Mam brudne rękawiczki.
Dobra, idziemy. No papatki.
Opa!
O ja cię. Papini.